Gdziekolwiek zagnają mnie życia burze, wrócę na pewno, by przynieść Ci róże, by powróciło dziecinnych lat szczęście. W Twoim spojrzeniu i rąk dotknięciu o proste szczęście zwykłe, codzienne, tym droższe ma tak odległe, gdy kwiaty stawiałaś w otwartym oknie. Słońce Twe włosy złociło ogniem, Dziękuję Ci, mamo, za wszystkie chwile. Dziękuję, mamo, jak u mnie najczulej. Dziękuję, mamo, za troskę w oczach i uśmiech, co kryje Twój ból i rozpoczę. Ale najbardziej dziękuję Ci za to, że jesteś mamo, że jesteś mamo. O tym, że jesteś, zawsze pomagasz. Prostować plecy, gdy życie smaga. Dziękuję, mamo.